Obiecałam, że dzisiaj porozmawiamy dłużej o układzie limfatycznym. Proszę mi dać znać, czy tam jesteście, czy mnie dobrze widać i słychać, bo jestem tak na ładowarce, ponieważ telefon mi się rozładowuje i boję się, że całą transmisję szlag trafi w połowie, więc to nie ma sensu. Okej, widać, słychać, ja już tu jestem. Czy ktoś jest? Jeżeli ktoś tam jest, to napiszcie, czy widać i słychać. Moniczka, widać, słychać?
Widać, jeszcze sprawdzam, jak z głosem.
Dobrze. No to jak jest z głosem? I teraz uwaga. Ścieżki zdrowia, następny krok. Pamiętamy pierwsze kroki, które u nas były sprzed parę dni, prawda? Czyli co u nas było? Pierwsze, to była woda, gorąca woda z czajnika, szklanka lub dwie. Ja wypiję dwie i jeżeli ktoś wypije, to rączki do góry. Natomiast później co u nas było? Poranna gimnastyka nawet w łóżku, a jeszcze lepiej na macie, przy ścianie, na podłodze, jak kto chce, na trawie. Byleby 15 minut temu poświęcić. Od 5 tak zaczynamy dokładać i dokładać. Później pamiętamy, że stolec. O stolcu rozmawialiśmy długo, że stolec jest bardzo ważny i że stolec codziennie ma być rano. I teraz pierwszy, drugi, trzeci można było zamienić ze sobą miejscami, o tym rozmawialiśmy jutro, o tym rozmawialiśmy wczoraj, jak mowa była o śniadaniu. Następny krok to był śniadanie i długo dyskutowaliśmy, czy chlebki, czy bez chlebka. Doszliśmy do tego, że zupy. Dzisiaj jeszcze dodatkowo to komentowałam na Instagramie. Ciepłe zupy, w zimie rosoły, tam może wszystko pływać. Opowiadałam o wietnamskiej zupie, jak ktoś chce, to jak najbardziej zapraszamy tam sobie obejrzeć. Natomiast i teraz następny krok, czyli 4 kroki to były takie obowiązkowe, ale popatrzcie, te kroki wcale nie są trudne. Czyli jak chcemy odbudować zdrowie, to tak naprawdę te kroki są bardzo łatwe i te kroki, jeżeli będziemy wykonywać w odpowiedni sposób, to nas będzie spotykać samo zdrowie i samo dobro. Czyli tu się zgadzamy. I teraz następny krok. Teraz musimy zadbać, jeżeli już włożyliśmy wszystko, wydaliliśmy i poruszaliśmy tym ciałem i idziemy do pracy na te 8 godzin, to teraz musimy zadbać o to, no żeby nasze ciało też nie było w zastoju te 8 godzin, bo jak siedzimy, to bardzo trudno się ruszać, więc musimy nauczyć się tak się ruszać, żeby poruszyć układ limfatyczny, żeby spowodować, żeby nie było zastoju w miednicy mniejszej, żeby uwolnić przyponę. I do tego mamy kilka ćwiczeń. Obiecałam dzisiaj, że porozmawiamy o układzie limfatycznym, więc pierwsze ćwiczenie, które pokazywałam wiele razy na Instagramie i możecie to zobaczyć, to jest pobudzenie układu limfatycznego poprzez uderzenie piętami o podłogę. To się nazywa gimnastyka wibracyjna profesora Mikulina. Profesor Mikulin to była osoba, która tworzyła silniki odrzutowców. Do tej pory migi, które latają gdzieś tam w armii tamtego kraju, który nie lubimy, to mają silniki profesora Mikulina. To był wyjątkowy człowiek, który miał kilka wykształceń i kilka doktoratów, bardzo dużo wynalazków. Natomiast jak on miał problemy ze swoim zdrowiem w wieku 50 lat, to stwierdził, że skoro zna się na odrzutowcach, to musi się nauczyć fizjologii i patofizjologii. I zaczął studiować bardzo dokładnie podręczniki z medycyny, po czym zrozumiał, że to działa na zasadzie systemy takich zastawek. I te zastawki można pobudzać do pracy i mobilizować i usprawniać pracę zastawek. Mówimy o zastawkach w układzie żylnym i niektóre zastawki są w układzie limfatycznym. Natomiast powiedziano mu, że nie może wypowiadać się o zdrowiu, skoro nie jest lekarzem. W wieku 76 lat ten profesor dostał się na Akademię Medyczną. W wieku 82, bo 6 lat trwa medycyna, ukończył Akademię Medyczną, obronił doktorat i opublikował książkę, która się nazywa Aktywnie długolecie, można to tak powiedzieć, że on opowiada o tym, że on był bardzo schorowany i w wieku 50 lat już miał zostać zupełnie nie, tak gdyby bezużytkowy dla swojej pracy, ponieważ czuł się fatalnie, był przed zawałami, miał niewydolność i sercową, i naczyniową i tak gdyby nie był w stanie pracować. I odbudowując zdrowie krok po kroku, studiując fizjologię i patofizjologię, wynalazł gimnastykę, którą opisał. I to jest bardzo proste. Siedzimy czy stoimy i uderzamy piętami o podłogę bardzo nieczęsto. Nieczęsto to oznacza tak 30-40 razy na minutę, czyli 2 razy na 3 sekundy, powiedzmy jakoś tak. I ile razy to robimy? Ani 100, ani 200. Robimy to około 30 razy. Później robimy przerwę i dodatkowo możemy to zrobić jeszcze 2-3 razy w ciągu dnia. Czy to jest problematyczne? To jest jeszcze łatwiejsze niż ćwiczenia w łóżku. Ja daję wszystko, co łatwe, żeby metodą małych kroków naprawdę dało się odbudować zdrowie. A następnie, co musimy też sobie wziąć tak gdyby do serca i robić w ciągu dnia, to jest to, co pożyczone mamy ze świata zwierząt. Zwierzęta nie ćwiczą, natomiast odruchowo one się pociągają. My też jak małe dziecko się budzi, to pociąga się w łóżku. Najczęściej dziecko nie ma zagłówka za głową i nie jest tak, że łóżko jest zrobione na miarę, tylko łóżko jest zawsze większe i dziecko jak się budzi, to pierwsze co robi i ziewa. Ja dzisiaj ile nagrywam ten film, tyle razy ziewam, bardzo przepraszam, ale to jest naturalne uwolnienie energii wątroby i odblokowanie przypony. Więc ja już dzisiaj naodblokowywałam się na Instagramie, na Facebooku i na TikToku. Więc teraz odblokowuję moją przyponę z Państwem. Zacznijcie to robić ze mną. Na początku tak jak robią małe dzieci, a i w pracy nie możemy tak robić, absolutnie. I teraz będziemy pociągać się w sposób bardzo mądry.
Ręce zamykamy w taki zamek. Ciągniemy ręce do przodu, ramiona do przodu. Naprawdę, ja nie jestem senna, ja ziewam, bo się wyciągam. To jest naturalne. Do przodu, a potylicy głowy i szyję do tyłu. I to jest najlepsze pociąganie do przodu. I tak robimy 2-3 razy i możemy to zrobić w pracy. Później piszcie w komentarzach, jak Wam idzie pociąganie. A teraz do tyłu. I do tyłu też ciągniemy szyję głowy do przodu. Ziewanie nie wolno tłumić, trzeba ziewać. I do tyłu. To nie jest tak, że ja nie szanuję Państwa, tylko ja pokazuję, co będziecie robić w pracy. Natomiast teraz chciałabym porozmawiać, bo to obiecałam, o układzie limfatycznym. Czym jest układ limfatyczny? Dlaczego on jest taki ważny? Więc jeżeli mówimy na poważnie, nie wiem, czy to Państwa interesuje, jak interesuje, to bardzo proszę kciuk do góry, że chcecie to słyszeć, bo może Państwo nudzę i układ limfatyczny nikogo nie interesuje. Jeżeli interesuje, to proszę dajcie mi znać. Otóż układ limfatyczny to jest układ, który powstał razem z układem żylnym i z układem tętniczym. I tak naprawdę, jeżeli mówimy o wspólnym układzie naczyniowym, to mówimy o układzie tętniczym, który doprowadza krew, o układzie żylnym, który odprowadza krew, czyli tętniczy układ płynie od serca na obwód, żylny układ płynie od obwodu do serca i układ limfatyczny, o którym ostatnio mówi się dużo, natomiast o którym nie uczą na żadnych studiach. Układ limfatyczny to jest układ, który odpowiada za wyczyszczenie i sprzątanie naszego ciała. I za odporność naszego ciała też odpowiada układ limfatyczny. Układ limfatyczny pełni przeróżne funkcje, natomiast o nim jest cicho, nawet nie dlatego, że nie chcą nam o tym powiedzieć, tylko dlatego, że w medycynie nie do końca możemy zbadać układ limfatyczny, ale my nie możemy wpłynąć na układ limfatyczny, ponieważ w medycynie nie ma żadnych leków, które by mogły zmienić układ limfatyczny. Więc układem limfatycznym płynie limfa. Na początku chciałabym powiedzieć, jak jest zbudowany układ limfatyczny. Układ limfatyczny, ponieważ wszystkie układy płyną tak gdyby w tkance, obok siebie, to jest układ półotwarty, który zaczyna się takim kapilarem limfatycznym obwodowo, o ślepym końcu i później pojawiają się dziureczki, przez które tkanka filtruje płyny i wszystko, co jest niepotrzebne i to, co nie może odpłynąć z krwią żylną, bo na przykład dwutlenek węgla to płynie z krwią żylną, a bakterie, wirusy, takie różne niedobre rzeczy, naprawdę niedobrych, które znajdowały się w tkance, płyną z układem limfatycznym i płyną w kierunku od obwodu do centrum, w kierunku węzłów chłonnych. W węzłach chłonnych mamy przystanek, gdzie rozpoznajemy patogen i go unieszkodliwiamy i dopiero czysta limfa może wypłynąć z węzła chłonnego. Czyli jak mamy powiększony węzeł chłonny, to oznacza, że węzeł chłonny nie wyrabia się ze swoją pracą i filtrując to, co znajduje się wyżej, nie przypuszcza czystą limfę, tylko cały czas pracuje, żeby unieszkodliwić to wszystko, co u Państwa było w zębach, w nosie, w zatokach i w oczach i w głowie. Więc układ limfatyczny towarzyszy układom żylnemu i tętniczemu. Natomiast to wszystko odbywa się w tkance. Tkanka to jest jakaś liczba komórek, które spełniają i robią tą samą funkcję. Czyli tkanka spełnia swoją funkcję. Mięśniowa się kurczy, nerwowa przekazuje impulsy, prawda, śluzówki wydalają i wchłaniają, błona żołądkowa trawi i tak dalej. Tkanka nerek na przykład filtruje, więc każda tkanka pełni swoją funkcję, natomiast tkanka się składa z komórek. Komórki muszą dobrze zjeść i dobrze się wypróżnić, tak jak my. U nas było jedzenie wczoraj, prawda, mówiliśmy o jedzeniu, a było przed tym picie i wypróżnianie. I komórka też, ponieważ siedzi w rusztowaniu fibrynowym i nie może w żaden sposób nigdzie pójść, więc ona wszystko dostaje z płynu śródmiąższowego, czyli ten, który jest w tkance, i wszystko oddaje do tego płynu. Więc płyn śródmiąższowy i tkanka dla komórki to już to, co tam płynie, bo każda reakcja zachodzi w środowisku płynnym, to jest i restauracja, i ubikacja. Ciekawe, prawda? Nie wiem, czy Państwa to interesuje i czy to jest to, o czym chcielibyście słyszeć. Natomiast wydaje mi się, że w odbudowaniu zdrowia, jeżeli nie wiemy nic o naszym układzie limfatycznym, to niczego nie odbudujemy, bo nie będziemy świadomi. I teraz uwaga. Więc układ limfatyczny płynie. I żeby płynąć, limfa powinna być płynna, powinna być niegęsta. Dlatego też pijemy wodę, żeby rozcieńczyć limfę, ja o tym wspominałam. Natomiast na zagęszczenie limfy wpływa wszystko, a tak naprawdę w zależności od tego, co jest dodane do limfy, to mamy takie tkanki, takie płyny wewnątrztkankowe. Na przykład, jeżeli dodamy dużo kwasu hialuronowego, będziemy mieć maść stawową. Jeżeli będzie mniej kwasu, będziemy mieć łzy. Jeżeli dodamy HCl, będziemy mieć sok żołądkowy. Więc to wszystko jest limfą. I ta limfa idzie tam, gdzie jest potrzebny płyn. Tworzy się oczywiście limfa, z tego płynu śródtkankowego i krwi.
Natomiast w limfie jest bardzo dużo rzeczy, które powinniśmy wyrzucić z ciała. A żeby wyrzucić, ona powinna płynąć, a nie stać. Jeżeli ktoś ma obrzęki limfatyczne na nogach, a to łatwo się bada, wyobraźmy, że to noga, dotykamy palcem i jeżeli po zabraniu palca zostaje takie zagłębienie, to oznacza, że jest obrzęk limfatyczny, który może być oczywiście różnego pochodzenia i różnej przyczyny. Natomiast jak my samodzielnie możemy upłynąć limfę? Mamy limfostymulatory. Limfostymulator to są preparaty naturalnego pochodzenia. Na przykład mamy Limflow w klubie koralowym, a i mamy też korzeń lukrecji, który jeżeli będziemy zaparzać lub dodawać do zupy, to on w nieprawdopodobny sposób pogania limfę. Tak gdyby każe limfie być płynnej i limfa zaczyna cała się ruszać. A gdzie najwięcej jest węzłów chłonnych? Ja już wspominałam o tym, a i powiem jeszcze raz. Kilogramy węzłów chłonnych są w przewodzie pokarmowym. I teraz, jeżeli my zastosujemy limfostymulatory w intensywny sposób, to wszystkie węzły chłonne przewodu pokarmowego zaczną filtrować te zarazki, bakterie i wirusy do przewodu pokarmowego. I teraz ważne jest, żeby one nie były wchłonięte do środka. Więc jeżeli już coś takiego będziemy robić, to nawet węgiel aktywowany, enterożel, jakikolwiek sorbent będzie dobry, żeby to absorbować na sobie i wyprowadzić z ciała. To jest ważne, bo mogą być bóle głowy. Jeżeli cała ta trucizna, która jest w naszym ciele, ruszy, naprawdę nie będziemy się czuć dobrze. Dlatego ja proponuję robić tak jak wszystko drogą małych kroków. Nie wiemy, jaki macie stan zdrowia, czy czujecie się dobrze, czy niedobrze, macie choroby, czy nie, zażywacie leki, czy nie, jak funkcjonuje wasza wątroba, wasz pęcherzyk żółciowy. Więc ja proponuję uzbierać, jeżeli nie wiem, czy teraz to jest do uzbierania, jeżeli nie, to do kupienia, czerwoną koniczynę kwiatki. I to jest bardzo dobry stymulator limfy. Lub kupić korzeń lukrecji i ten korzeń sobie parzyć jako herbatkę. Tak jak ja piję czagę, o której opowiadałam, można również dobrze robić herbaty z korzenia lukrecji. I wtedy to nie jest pędzenie, tylko to jest bardzo delikatne stymulowanie. A delikatne stymulowanie zawsze się opłaca, ponieważ małymi krokami na naszej ścieżce budujemy zdrowie. Czyli popatrzcie, pierwszy krok u nas była woda, ćwiczenia, stolec, śniadanie. I teraz były u nas ćwiczenia, które pokazały, żeby limfa szła do góry, musimy wykonywać wibracyjną gimnastykę profesora Mikulina, ale do tego jeszcze pociąganie, żeby uwolnić przyponę i energię wątroby. Ziewamy jak najwięcej.
To nie jest ziewanie ze zmęczenia, to jest ziewanie z pociągania. To jest bardzo dobre ziewanie. Ziewamy, ziewamy, ziewamy. Oczywiście, jeżeli ktoś pracuje jako prawnik, to trudno mu ziewać, jeżeli siedzi u niego klient, czy na sali sądowej, ale nawet lekarz może wyjść gdzieś i sobie ziewnąć, jak siedzi w pokoju, gdzie pisze historię choroby, to może się pociągnąć i może ziewnąć, więc każdy na to czas znajdzie, gdzie to zrobić, żeby zrobić to tak, żeby nie narażać się innym. I teraz już wiemy, co robić dalej. Dalej zaparzamy sobie limfostymulator, który upłynie limfę i zaczynamy delikatnie tą limfę rozganiać jako płyn, który będzie bardziej płynny, czyli reologia tej limfy ma być bardziej wodnista, niż bardziej gęsty, który będzie stał w tkankach. Bo jeżeli w tkankach stoi limfa, to tkanka się nie oczyszcza, a to oznacza, że komórki też się nie odżywiają za pomocą krwi tętniczej. A to oznacza, że krew żylna też nie zabiera to, co potrzebuje, a to oznacza, że komórki umierają, ponieważ nie są w stanie ani się namnażać sobie podobne, ani spełniać swoje funkcje, ponieważ istnieją nie w restauracji i toalecie, gdzie to tak stopniowo się wymienia, tylko siedzą po prostu w toalecie, gdzie mamy dużo nieczystości, bakterie, wirusy, grzyby, toksyny, konserwanty i komórka mówi: sorry, nie jestem w stanie, jestem zmęczona. Zadbajcie o swoje komórki, bo na koniec tego wykładu, czy tej naszej rozmowy, to nawet nie jest wykład, ja chciałam powiedzieć o nieśmiertelnej komórce serca kurczaka. Był taki eksperyment robiony w latach 80. ubiegłego stulecia, że serce kurczaka żyło na pożywce 40 lat. Czyli to było robione przed tym i w 80. latach po prostu wyrzucili już to serce kurczaka, ponieważ zabierano wszystkie produkty odpadu, to co komórki nie potrzebowały, produkty metabolizmu, dodawano tlen i wszystkie niezbędne substancje, komórki regenerowały w sobie podobne i komórki były nieśmiertelne. A co to oznacza? Że kurczak by też był nieśmiertelny? Nie, kurczak był niestety umarł dawno temu. Dlaczego? Dlatego, że my nie stwarzamy żadnych warunków do nieśmiertelności. I nie pomyślicie Państwo, że ja próbuję z Was zrobić osoby, którzy by żyli po 3000 lat, tylko uważam, że ile byśmy nie żyli, musimy żyć nie tylko w zgodzie ze sobą, tylko w zgodzie ze swoim ciałem, bez dolegliwości, bez chorób i bez leków. Komu co jest pisane, ja z tym nie dyskutuję. Nie każdy chce żyć 120 lat, ale na pewno nikt nie chce być na wózku inwalidzkim, nikt nie chce być niesprawny, nikt nie chce być zależnym od otoczenia. A jeżeli tak chcemy, musimy zadbać, żeby nasze ciało nas słuchało zawsze i zawsze było sprawne. I podstawą sprawności ciała to jest prawidłowa praca układu limfatycznego, czego wszystkim Państwu życzę. Zostawiajcie komentarze, opowiedzcie, czy wybraliście czerwoną koniczynę, czy wybraliście korzeń lukrecji, czy uderzacie piętami o podłogę, wykonując gimnastykę wibracyjną Mikulina.
No i bądźcie ze mną, jutro będzie następny krok. On będzie też bardzo ciekawy. Jeszcze tych kroków, a kroków. Także cieszę się, że będziemy razem. No i chciałam powiedzieć, że jeżeli ktoś chciałby się nauczyć tak bardziej pracować z układem limfatycznym, bardziej to oznacza za pomocą szczotek, za pomocą baniek, za pomocą ogrzewania, za pomocą guaszy, za pomocą różnych przyrządów, to planujemy dla Państwa warsztaty w Krakowie w ITCM DAO, gdzie przez cały dzień, w tej chwili jest cena promocyjna, bo taki warsztat jednodniowy kosztuje 300 zł, a nie 600, gdzie przez cały dzień w niedużych grupach z moimi asystentami będziecie uczyć się rozprowadzać limfy w odpowiednim kierunku, ogrzewać ciało, usprawnić pracę nerek i robić wszystko, żeby ciało było zbalansowane i dożywione energetycznie. Więc jeżeli ktoś chce, to bardzo proszę, ilość miejsc ograniczona. Naprawdę to z ukłonem dla Państwa robimy te warsztaty i obiecuję pyszną zupę w trakcie tego warsztatu. A ten, kto nie dojedzie do Krakowa, online zapraszam ze mną na meridianologię, gdzie też dowiemy się ciekawych rzeczy, jak pracować z meridianami i punktami, żeby odbudować własne zdrowie. No a tych, kto nie wybierze się zapisać się przy stronie WTCM DAO, zostańcie ze mną na tych naszych bezpłatnych wykładach, gdzie też dzielę się moimi doświadczeniami, moimi obserwacjami, moją wiedzą i mam nadzieję, że każdemu z Państwa, jeżeli będziecie to wprowadzać w swoje życie, chociaż trochę, ale to pomoże. Ja życzę zdrowia. Oczywiście pijemy wodę. Oczywiście pijemy wodę. Teraz nie piję ciepłą, bo nie biegam po czajnik, ale pamiętajcie, jeżeli jesteście osobami mówiącymi, to wypijać powinniście 30 ml na kilogram wagi. Czyli ja powinnam wypić 1,5 litry wody. Nie 1000 herbat, a wody, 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 wodę. No i właśnie dopijam te moje 1,5 litry. Więc taka butelka. Wszystkiego dobrego. Ja życzę jutro tych wszystkich punktów i po wykonaniu o tej porze widzimy się tu na kanale i będziemy rozmawiać o następnych krokach. One też powinny być bardzo pomocne i wcale nie trudne. Pozdrawiam, Wiktoria Zwinczewska, lekarka i akupunkturzystka. Do zobaczenia, życzę zdrowia.